Witajcie w kolejnym podcaście z cyklu Boży Misz Masz. Mówi Natalia, Boża Strona Życia. W poprzednim odcinku mojego autorstwa staraliśmy się przybliżyć Wam potężne zwycięstwo jedynego Boga nad śmiercią, wykonane na krzyżu przez Jezusa Chrystusa. Oraz ogromną dobroć jako wyraz jego tylko miłosnej natury. Dzisiaj chcemy krótko i przystępnie zająć się jego wolą dla nas, skuteczną i przemieniającą, gdy postępujemy zupełnie jak Jezus, a podejście Jezusa do woli Bożej było następujące. Jednak to Twoja wola niech się stanie, a nie to, czego ja chcę. Ewangelia Łukasza, rozdział 22, werset 42. Jeżeli zgadzacie się z tym stwierdzeniem, upatrujecie Jezusa jako wzór cnót i chcecie podążać jego śladem, ten materiał jest dla Was. Pamiętajcie, my jedynie inspirujemy Was do dalszych poszukiwań. Wierzymy, że Duch Święty, jeśli tego chcecie, objawia Wam i jeszcze objawi wszystko to, co potrzebne Wam jest i będzie do życia i pobożności, aż do końca tej ziemskiej wędrówki, zgodnie z Jego wolą. A wszystko to na Jego chwałę. Amen. Owocnego słuchania. Często, nawet czytając regularnie Biblię od wielu lat, zastanawiamy się usilnie nad wolą Bożą na co dzień, którą mamy wykonywać. Jaka jest, z czym się wiąże, dlaczego tak trudno nam czasami się do niej dostosować? Właściwą odpowiedzią naszego serca powinno być przede wszystkim radosne i wdzięczne nastawienie do posłuszeństwa Słowu Bożemu, które jest zawarte w Piśmie Świętym. Jeśli będziemy się zgadzać z tym, że Bóg chce dla nas jak najlepiej, wiele wewnętrznych zgrzytów odejdzie. Posłuszeństwo wyraża się bowiem w prostocie przyjmowania Jego pouczeń. Takie otwarte, dziecięce serce na słowa niebiańskiego taty otwiera nam drogę do nadnaturalnego wymiaru wiary którym niemożliwe staje się możliwe. O tym jak postępować mówi tak naprawdę cała Biblia, lecz jeśli nie będziemy odczytywać jej przez pryzmat nowego przymierza, stanie się ona dla nas źródłem nakazów i zakazów, a nie jak chce Bóg źródłem wolności bez lęku. Nasze posłuszeństwo powinno wynikać z miłości do Boga i ludzi i zawierać się w uznaniu naszej nowej tożsamości w Jezusie Chrystusie. Pierwszy list Jana, rozdział 4, werset od 16 do 18 mówią: Gdy poznaliśmy miłość Boga do nas, uwierzyliśmy w nią. Bóg jest miłością, dlatego człowiek, który okazuje innym miłość, trwa w jedności z Bogiem, a Bóg z nim. Kierując się w życiu tą doskonałą miłością i czyniąc to, co podoba się Bogu, nie musimy obawiać się dnia Bożego sądu. Jeśli bowiem mamy w sercu doskonałą miłość, nie ma tam już miejsca na strach przed karą. A jeśli ktoś się boi, znaczy to, że jeszcze nie ma w sobie tej doskonałej miłości. Według tego wersetu możemy uznać, że Bóg chce, abyśmy nauczyli się wyrażać swoimi myślami i działaniem Jego doskonałą miłość do niego, siebie samych, do ludzi. I właśnie tego naucza Biblia. I to, mówiąc w skrócie, jest Jego wola dla nas uznanie i wyrażanie, że jaki On jest, tacy i my jesteśmy jako Jego dzieci. Boża Wola prócz zaleceń dotyczących naszego postępowania na co dzień odnosi się także do naszego tak zwanego powołania, czyli życiowej misji. Każdy z nas posiada jakieś zadania w Królestwie Bożym, które Bóg chce realizować tu na ziemi przez nas, aby objawiać ludziom swą łaskę i dobroć. Tak, On naprawdę chce objawiać się właśnie przez nas. I będzie to robił, jeśli tylko zechcemy stać się jego współpracownikami w dziele zbawienia. Bóg chce odsłaniać przed nami coraz więcej szczegółów naszej misji, lecz nasza skuteczność będzie zależeć od oczyszczenia z wpływów tego świata i wytrenowania w wydawaniu owoców Ducha Świętego. Do tego jesteśmy każdy indywidualnie przygotowywani. Indywidualne powiązanie wiąże się bowiem z odkrywaniem naszej prawdziwej osobowości i predyspozycji danych nam od Niego i wykorzystywanie ich. Dlaczego jednak czasem tak trudno nam przyjmować Jego kierunek, pouczenie, prowadzenie? Myślę, że to wiąże się głównie z brakiem świadomości, czym jest i jak smakuje prawdziwa wolność w Bogu oraz wszystkich niebezpieczeństw, jakie mogą nas spotkać, gdy pozbawiamy się Jego ochrony, czyli gdy wychodzimy z tej jedności z nim, naszej gwarancji i pomyślności. Aby ujrzeć wyraźnie, dlaczego chodzenie w jedności z nim jest dla nas korzystne, czyli zbawienne od wpływów tego świata, dobrze jest poznać przykłady niebezpieczeństw i konsekwencji. Sekwencje życia według porządku tego świata. Mówi o tym list do Rzymian, pierwszy rozdział od wersetu 21 do 31. Poznali zatem Boga, nie oddali mu jednak należnej czci, nie okazali mu też wdzięczności jako Bogu. Mnożąc wątpliwości, stali się w końcu niezdolni do trafnego osądu. Na bezmyślność ich serc nałożyło się ponadto zaślepienie. Podając się za mądrych, właściwie zgłupieli. Zastąpili przy tym chwałę nieśmiertelnego Boga podobizną śmiertelnego człowieka, wyobrażeniami ptaków, ssaków oraz płazów. Dlatego Bóg wydał ich na pastwę rząd ich własnych serc. Dalecy od czystości bezczeszczą zatem swoje ciała między sobą. Ci właśnie, którzy Bożą prawdę zmienili w fałsz i z nabożną czcią służą stworzeniu zamiast Stwórcy, godnemu chwały na wieki. Amen. Dlatego właśnie Bóg wydał ich na pochańbienie, ich kobiety zmieniły potrzeby naturalne na nienaturalne. Podobnie mężczyźni porzucili naturalny pociąg do kobiety i oddali się w współżyciu między sobą. Mężczyźni z mężczyznami dopuszczają się bez wstydu i ściągają na siebie samych zapłatę godną ich zboczenia. Poszanowanie Boga przestało być dla nich ważne. Dlatego również Bóg wydał ich na pastwę rozumu niezdolnego do trafnych ocen, także czynią to, co nieprzyzwoite. Oni, ludzie pełni przeróżnej niesprawiedliwości, zła, chciwości, niegodziwości, zazdrości, chęci mordu. Niezgody, podstępu, złośliwości, plotkarstwa, oszczerstwa. Ludzie nienawidzący Boga, zuchwali, zarozumiali, promujący samych siebie, wynajdujący zło, nieposłuszni rodzicom, nierozumni, niesumienni, nieczuli, bezlitośni. List do Rzymian, rozdział drugi, od pierwszego wersetu do 11. Nie masz zatem wymówki, ty, który osądzasz bliźniego. Potępiając jego, potępiasz przy tym siebie. Sam bowiem, jako sędzia, postępujesz podobnie. A wiemy, że wyrok Boży na winnych takich czynów jest jak najbardziej słuszny. Czy więc liczysz na to, ty, który potępiasz innych, a sam postępujesz tak samo, że unikniesz kary? A może lekceważysz ogrom Bożej dobroci? Powściągliwości i cierpliwości, nieświadom, że Jego dobroć zachęca Cię do opamiętania, bo przecież, stosownie do swego uporu i nieskruszonego serca, ściągasz na siebie coraz większy gniew. Dosięgnie Cię on w dniu gniewu i objawienia się sprawiedliwego sądu Boga, który odpłaci każdemu stosownie do Jego czynów. Ci, którzy przez wytrwałość w dobrym czynie dążą do chwały, czci i nieśmiertelności, otrzymają życie wieczne. Tych natomiast, którzy w imię własnego zysku odmawiają posłuszeństwa prawdzie, a oddają się niesprawiedliwości, czeka gniew i wzburzenie. Ucisk i udręka dotknie duszy każdego człowieka popełniającego zło, najpierw Żyda, potem Greka. Natomiast chwała, cześć i pokój czeka każdą osobę czyniącą dobro, najpierw Żyda potem również greka, gdyż Bóg wszystkich ludzi traktuje jednakowo. List do kolosan, rozdział trzeci, wersety od 1 do 11. Skoro więc razem z Chrystusem zostaliście wzbudzeni, zabiegajcie o to, co w górze gdzie siedzi Chrystus po prawej stronie Boga, Myślcie o tym, co w górze, nie o tym, co na ziemi. Umarliście bowiem, a wasze życie jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu. Gdy pojawi się Chrystus, który jest waszym życiem, wtedy i wy wraz z Nim pojawicie się w chwale. Zadajcie zatem śmierć temu, co w członkach ziemskie. Ma na myśli rozwiązłość, nieczystość, zmysłowość, złe pragnienia, zachłanność równoznaczną z bałwochwalstwem. One to ściągają Boży Gniew na nieposłusznych synów. Dawniej, gdy się do nich zaliczaliście, wasze postępowanie było podobne. Teraz jednak odrzućcie to wszystko gniew, porywczość, złość, oszczerstwo, obraźliwe wypowiedzi. Przestańcie się też nawzajem ukłamywać, skoro zdarliście z siebie starego człowieka wraz z jego postępkami, a przywdzialiście nowego, który się nieustannie odnawia, by rozpoznać w sobie obraz swego Stwórcy. Na tej drodze nie liczy się, czy ktoś jest Grekiem, czy Żydem, czy go obrzezano, czy nie, czy pochodzi z daleka, jest z cytą niewolnikiem, czy wolnym. Liczy się tylko Chrystus, który jest wszystkim i we wszystkich. Oraz list Kolosan, trzeci rozdział, werset 25 na przykład. A kto krzywdzi, dozna krzywdy. Bez względu na osobę. Drugi list Piotra, drugi rozdział, od wersetu 9. Widać zatem, że Pan potrafi uchronić pobożnych w czasie próby, a bezbożnych zachować dla ukarania w dniu sądu. Odnosi się to szczególnie do tych, którzy ogarnięci, rządzą zła, kierują się pobudkami ciała i gardzą wszystkim, co posiada jakąkolwiek władzę. Są to ludzie zuchwali i samowolni, którzy bez oporów depczą chwałę wyższych bytów. Nie czynią tego nawet aniołowie, którzy choć przewyższają ich potęgą i znaczeniem, nie wnoszą przeciwko tym bytom obelżywych oskarżeń wobec Pana. Ci natomiast niczym nierozumne zwierzęta z natury przeznaczone do schwytania i na rzeź, bluźnią temu, czego nie znają, a tymczasem spadnie na nich ta sama zagłada. Dotknie ich kara za niesprawiedliwość, bo w świetle dnia rozkoszują się rozpustą, a na waszych wspólnych ucztach zachowują się bezwstydnie i obrzydliwie. Pławią się oni w swoim oszustwie, z oczu wyziera im chęć nierządu, nienasycona żądza grzechu, i nęcą niespokojne dusze, mając serca wyćwiczone w, chci w chciwości. To ludzie przeklęci. Zboczyli oni z prostej drogi, pobłądzili i poszli śladami bileama. Syna Beora, który dał się skusić zapłatą za niesprawiedliwość. Został jednak skarcony za swoje przestępstwa. Niemejuczne zwierzę przemówiło do niego ludzkim głosem i w ten sposób zapobiegło szaleństwu proroka. A ci są jak źródła bez wody, jak chmury gnane huraganem. Zachowano dla nich najgłębsze ciemności, bo rozczulając się w pustych zachwytach, Podsycają rozwiązłe namiętności tych, którzy ledwie uszli ludziom uwikłanym w fałsz. Obiecują wolność, a sami są niewolnikami zepsucia. Czemu bowiem ktoś poddańczo służy, tego jest niewolnikiem? Jeśli dzięki poznaniu naszego Pana i Zbawcy Jezusa Chrystusa odcięli się od brudów świata, a potem znów się w nie to ich stan ostateczny będzie gorszy niż pierwotny. Lepiej by im było nie poznać Drogi Sprawiedliwości, niż po jej poznaniu odwrócić się od przekazanego im świętego przykazania. W ten sposób... Spełnia się na nich to trafne przysłowie. Pies powróci do tego, co zwrócił albo świnię po kąpieli znów w błocie widzieli. Podam teraz przykład fragmentu, który jeszcze bardziej uświadamia, jak ważne jest zaakceptowanie i przyjęcie nowego życia w Jezusie jako nowe stworzenie na tej ziemi. Gwarancję naszej pomyślności. Pierwszy rozdział listu do Efezjan od wersetu trzeciego. Do 11. Niech będzie błogosławiony Bóg, ojciec naszego pana Jezusa Chrystusa, który nas w Chrystusie obdarzył szczęściem uczestniczenia we wszelkim duchowym dobrodziejstwie nieba. On wybrał nas w nim przed założeniem świata, abyśmy wobec niego byli święci, nienaganni i żyli w miłości. Przeznaczył nas, abyśmy przez Jezusa Chrystusa stali się Jego dziećmi zgodnie z życzeniem Jego woli, dla tym większej chwały Jego łaski, którą obdarzył nas w ukochanym. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew. Przebaczenie upadków według ogromu Jego łaski. Tej łaski hojnie nam udzielił we wszelkiej mądrości i zrozumieniu, gdy nam oznajmił tajemnicę swojej woli zgodnie ze swym życzeniem, które w nim wyraził. Uczynił to ze względu na plan obejmujący pełnię czasów, a zmierzający do połączenia w Chrystusie wszystkiego, tego co w niebie i tego co na ziemi. W nim też otrzymaliśmy dziedzictwo, jako przeznaczeni do tego zgodnie z zamierzeniami. Miarem Boga, który czyni wszystko według postanowienia swojej woli. I właściwie tutaj mogłabym na dzisiaj skończyć. Święci nieskazitelni, pełni miłości w Jego oczach. Dzieci Boże poprzez Jego wielką łaskę w Jezusie Chrystusie za sprawą Jego przelanej krwi, oczyszczeni z wszystkich win, obdarzeni mądrością. Mamy dostęp do odwiecznego planu Boga, połączenia w Jezusie wszystkiego z sobą. Widzimy, że i tak zamierzeniem Bożym jest zjednoczenie wszystkiego z sobą w Jezusie. Prędzej czy później to się stanie. To znaczy, że my mamy okazję zjednoczyć się z Nim już teraz i za sprawą tego stać się tymi, którzy biorą w tym udział, co wiąże się z nagrodą w życiu wiecznym. Jeśli głęboko w sobie odczuwamy, że chcemy porzucić życie dla samych siebie na rzecz życia dla Niego, musimy wiedzieć, że tylko Jego obecność w nas, poprzez uświęcanie się, będące nośnikiem Jego chwały w nas oraz poddawanie się Jego prowadzeniu, jest czymś, co będzie stanowić dla nas nieograniczoną możliwą ochronę oraz gwarancję wypełniania się Jego woli dla naszego życia. A zatem musimy wiedzieć, że to będzie wymagało wyrzeczeń. Obrazuje to doskonale 15 rozdział Ewangelii Jana, zwłaszcza wersety od 5 do 11. Przeczytam od pierwszego. Ja jestem prawdziwym krzewem winorośli, a mój ojciec ogrodnikiem. Odcina każdą gałązkę, która nie owocuje, a tę, która już owocuje, oczyszcza, aby owocowała jeszcze lepiej. Wy już jesteście oczyszczeni dzięki temu, co wam powiedziałem. Trwajcie we mnie, a ja będę trwał w was. Tak jak gałązka nie może wydawać owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w krzewie, tak i wy, jeśli nie trwacie we mnie. Ja jestem krzewem winorośli, a wy jego gałązkami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten obficie owocuje. Beze mnie jednak nic nie możecie zrobić. Jeśli ktoś nie trwa we mnie, zostanie odrzucony, tak jak gałązka, która usycha. Jeśli jednak będziecie we mnie trwać, a moje słowa w was, proście o cokolwiek chcecie, a tak się stanie. Mój ojciec dozna chwały przez to, że zaowocujecie i staniecie się moimi uczniami. Trwajcie więc w mojej miłości, a będziecie w niej trwać, gdy okażecie posłuszeństwo moim nakazom, tak jak ja jestem posłuszny nakazom mojego Ojca i trwam w jego miłości. Mówię o tym po to, abyście mieli w sobie moją radość i abyście byli nią napełnieni. Widzimy, że mamy do wyboru trwanie w panu i w wyniku tego wydawanie owoców jego obecności oraz ochronę w życiu codziennym lub nie trwanie, co będzie skutkowało owocami świata i brakiem odczuwalnej ochrony. Wydawanie owoców odbywa się poprzez doświadczanie różnych sytuacji w życiu codziennym i kierując się naszymi decyzjami, świadome oczyszczanie się w nich z wpływów tego świata. Upodabniając się w nich do wzorców czerpanych od Jezusa, pozostając z nim w jedności w naszych sercach, kierując się zasadą, że jaki on jest, tacy i my jesteśmy na tym świecie. To będzie dawało nam możliwość dalszego oczyszczania się, aby wydawać więcej owoców Ducha Świętego. Możemy ten komunikat zauważyć jeszcze wyraźniej w liście do kolosan w rozdziale pierwszym od wersetu 9. Prosimy, aby Bóg napełnił was poznaniem swojej woli we wszelkiej duchowej mądrości i rozeznaniu po to, byście postępowali w sposób godny Pana. Mogli Mu się we wszystkim podobać, wydawali owoc w każdym dobrym czynie i wzrastali w Poznaniu Boga, Wspomagani wszelką mocą, właściwą potędzę Jego chwały, wiodącą do wytrwałości i cierpliwości we wszystkim. Z radością dziękujcie, Ojcu, który nas przysposobił do udziału w dziedzictwie świętych, tam, gdzie panuje światło. On nas wybawił spod tyranii ciemności i przeniósł do królestwa swego ukochanego syna, w którym mamy odkupienie, przebaczenie grzechów. On jest obrazem niewidzialnego Boga. Pra przyczyną wszelkiego stworzenia, ponieważ w nim zostało stworzone wszystko w niebie i na ziemi: to, co widzialne i niewidzialne, trony oraz rządy, zwierzchności i władze, wszystko zaistniało przez niego i dla niego. On sam jest przed wszystkim i w nim trwa wszystko razem połączone. I na przykład w wersecie 22-23, teraz. Pojednał w jego ziemskim ciele przez śmierć, aby Was przed sobą postawić jako świętych, nieskazitelnych i nienagannych. O ile trwać będziecie w wierze, ugruntowani, stali i niewzruszeni w nadziei płynącej z dobrej nowiny. Owoce Ducha Świętego są zawsze wynikiem działania w nas duchowej mocy Bożej. Przez uznanie Jezusa jako naszego Pana Zbawiciela, pośrednika do Boga Ojca, a nie naszych ludzkich starań. W przypadku polegania w sercu na swoich siłach, talentach, działaniach, moc Boża nie będzie mogła w nas pracować i nas uwalniać. Zapytamy wobec tego: jak wola Boża ma być przez nas wyrażana? Wola Boża staje się nam znana i możemy ją wyrażać coraz bardziej w doskonałej miłości Boga poprzez całkowite uniżenie w sercu wobec mocy Boga i Jego Słowa, działającej przez Ducha Świętego w nas, ucząc nas całkowitej zależności od Boga, czyli polegania na Nim w każdym momencie życia. Gdy tak się uniżamy, Bóg zaczyna przemawiać coraz wyraźniej we wszystkich wersetach. Jednak za pomocą poznania i objawienia, a nie za sprawą zdobywania wiedzy o Bogu. To jest nadnaturalne działanie Boga w nas, które on wyzwala wobec nas, biorąc pod uwagę naszą postawę serca. To dlatego na świecie panuje wiele zwiedzeń. Zwiedzenie wynika zawsze z braku prawdziwego poznania, a poznanie i objawienie bierze się zawsze z cichego i pokornego serca przed Bogiem. Dlaczego więc niektórzy ludzie nie poddają całkowicie Bogu swojego serca, aby ich intencje stały się oczyszczone i aby mogli wyrażać doskonałą miłość Bożą? Taka postawa jest wynikiem braku pełnego zaufania Bogu, i ja ją w pełni rozumiem. Nie każdy taki człowiek kieruje się chęcią uzyskania jakiejś korzyści dla siebie. Większość doznała po prostu zranień na tyle silnych, że tylko miłość Boża będzie mogła te zranienia uleczyć. Dlatego tak ważne jest zrozumienie procesu jednoczenia przez nas wszystkiego w Chrystusie w doskonałej miłości dla przykładu operowanie w darach Ducha Świętego, czyli w tym przypadku w duchu łagodności i pouczanie takich ludzi w atmosferze akceptacji i zrozumienia. Potrafi odnieść znacznie lepszy skutek w postaci opamiętania się takiego człowieka pod wpływem takiego dotyku, niż w atmosferze linczu, oskarżania i wytykania komuś nieprawości lub odwracania się od takiej osoby. Doskonała miłość Boża może wyrażać się tylko przez naczynia oczyszczone, bo tylko takie są w stanie poprowadzić zranione serce do pełni wolności w Jezusie, bez wypaczania komunikatów, działania Ducha Świętego. Wypaczenia te zawsze będą pochodzić ze skażonej natury. Dlatego tak ważne jest nauczenie się posłuszeństwa Duchowi Świętemu i czynienie tego, co podoba się Bogu. Czekajmy zatem na Jego prowadzenie w każdej sytuacji, aby nie chybić celu i aby On mógł nas dalej doskonalić. Jeżeli chcemy to zaobserwować w piśmie, to spójrzmy na list do Jakuba, rozdział 3, od wersetu 13 do 18. Kto między wami jest mądry i uczony, niech dowiedzie tego szlachetnym życiem codziennym, tym, że jego czyny wypływają z łagodności i cechującej mądrość. Jeśli jednak żywicie w sercach gorzką zazdrość i złe ambicje, nie chwalcie się tym i nie kłamcie wbrew prawdzie. Nie jest to mądrość pochodząca z góry, lecz ziemska, zmysłowa, demoniczna. Bo gdzie jest zazdrość i ambicje, tam zamieszanie i wszelki zły czyn. Mądrość pochodząca z góry jest przede wszystkim czysta, następnie pokojowo usposobiona, uprzejma, dająca się przekonać. Pełna miłosierdzia i dobrych owoców, niestronnicza, nieobłudna. A plon sprawiedliwości jest zasiewany w pokoju dla tych, którzy wprowadzają pokój. Bóg mówi tam, iż człowiek będący na ziemi może pozyskiwać mądrość na temat postępowania z dwóch różnych źródeł demonicznego i bożego. Dlatego najlepiej przed każdą lekturą jest pomodlić się krótką modlitwą, w której pozwolimy Duchowi Świętemu wpływać na nasze zrozumienie danej treści. Pamiętajmy, że Bóg zawsze w każdej sytuacji będzie operował w naszej wolnej woli. Tylko od nas będzie zależeć, czy będziemy nasłuchiwać Jego prowadzenia w danej sytuacji. Jeśli wyraźnie w modlitwie nagłos poddajemy coś jemu, to on może podać nam odpowiedź na dane zagadnienie, poprowadzić nas w sposobie wykonania czegoś, poprowadzić w modlitwie o kogoś, ostrzec nas przed czymś itd. Wiem z doświadczenia, że przemiana rozpoczyna się od małych, niepozornych aktów posłuszeństwa na co dzień. Jeżeli już coś stało się dla mnie wyraźnie przedstawione przez Boga w Jego słowie. Bóg oczekuje ode mnie posłuszeństwa w tej małej, znanej rzeczy, aż stanie się to moim nawykiem działania w każdym momencie. Kto jest wierny w małych sprawach, będzie wierny również w dużych. Ewangelia Łukasza, rozdział 16, werset 10. Czyli mówiąc w skrócie, z czasem posłuszeństwo Mu staje się dla nas coraz bardziej naturalne i oczywiste. Stajemy się coraz bardziej oczyszczeni. Jest to zawsze wynik uzyskiwania coraz większej jedności z Bogiem przez Jezusa Chrystusa, czyli przenikania natury Boga do naszej duszy i przez nas dla innych ku zbudowaniu, zachęceniu. Już dzisiaj możesz uwierzyć Jego słowu i przyjąć ten wielki dar, z czasem też namacalnie zacząć widzieć, że naprawdę jesteś Jego dzieckiem w Jezusie Chrystusie, jeśli przyjmiesz Jego naturę. W ten sposób krok za krokiem coraz lepiej poznajemy Go i coraz bardziej Go przypominamy, tak jak On zna nas. My zaś z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w chwałę Pana i dzięki Jego duchowi coraz bardziej się do Niego upodabniamy. Drugi list do Koryntian, rozdział trzeci, werset osiemnasty. Jeżeli czujesz się teraz zachęcony do rozpoczęcia lub kontynuowania tej niesamowitej przygody z Bogiem, oddaj mu chwałę w odpocznieniu, radości i we wdzięczności z wykonanego już dzieła zbawienia przez Jezusa Chrystusa, któremu chwała na wieki wieków i zostaw podniesioną łapkę. Możesz też subskrybować nasz kanał i polecać go innym. To pomoże nam pokazywać ludziom, jak wspaniały i dobry jest Bóg. Jesteśmy ludźmi, którzy kochają Boga całym sercem, dlatego chętnie też odpowiemy na Wasze pytania. Kierujcie je na adres blog gmail.com. Mówiła Natalia, Boża Strona Życia.